Produkty proteinowe szturmem wzięły sklepy. Puddingi, batony, serki, koktajle, a nawet płatki. Półki uginają się od takich produktów, a nowe wciąż powstają. Ale czy to naprawdę wszystko nam służy? Czy produkty proteinowe są zdrowe, czy to tylko chwyt marketingowy? A może wręcz przeciwnie, zagrożenie dla zdrowia. Ja nazywam się Ada Jędraszek, jestem dietetyczką kliniczną i dzisiaj opowiem Wam wszystko, co musicie wiedzieć o produktach proteinowych. Oczywiście wszystkie informacje, które tutaj podaję, są zgodne z medycyną opartą na faktach, bo tylko takimi źródłami kierujemy się w naszej pracy w Centrum Respo. Jesteśmy centrum dietetycznym, które pomogło schudnąć już ponad 60 tysiącom osób. Łącznie zrzucili oni ponad 500 tysięcy zbędnych kilogramów. Tobie też pomożemy. Link do oferty znajdziesz w opisie. Okej, to zacznijmy od tego, co najbardziej Cię interesuje. Jakie są wady produktów białkowych i przy okazji rozprawię się z kilkoma kontrowersjami na ten temat. Po pierwsze, produkty białkowe są wysoko przetworzone, a żywność wysoko przetworzona negatywnie wpływa na zdrowie, głównie z uwagi na dużą zawartość soli, cukru, tłuszczów czy substancji dodatkowych. Produkty białkowe, mimo że często bez cukru, to nadal są wysoko przetworzone, a zmiany zachodzące w matrycy żywności, czyli jej podstawowej strukturze podczas takiego intensywnego przetwarzania, mogą wpływać na gorsze uczucie sytości, trawienie i wchłanianie składników odżywczych. Nadmiar dodatków do żywności może wiązać się także z negatywnym wpływem na zdrowie. Przykładowo wysokie spożycie sztucznych słodzików może pogarszać skład mikrobioty jelitowej. Natomiast jeżeli produkty białkowe zastępują w diecie minimalnie przetworzone i te nieprzetworzone produkty, takie jak owoce, warzywa, nasiona roślin strączkowych czy orzechy, to w takiej diecie jest mniej składników bioaktywnych pozytywnie wpływających na zdrowie. Jednym z dodatków często występujących w produktach białkowych i budzącym duże kontrowersje jest karagen. Pod naszym ostatnim filmem pojawiło się wiele komentarzy na jego temat. Sukraloza i karagen są szkodliwe, czemu o tym nie powiedziałeś? Czyżby reklama? I nie, to nie była reklama. Smacznego karagenu! Nie wspomniał Pan nic o karagenie, który był przecież w większości puddingów. To ten karagen zdrowy czy nie w końcu? I już tłumaczę. Zacznijmy może od tego, czym jest ten cały straszny karagen. Karagen to naturalny polisacharyd pozyskiwany z czerwonych wodorostów morskich. Jest szeroko stosowany w przemyśle spożywczym jako substancja zagęszczająca, stabilizująca i żelująca. Karagen jest uznawany za bezpieczny do spożycia przez wiele światowych organizacji, takich jak na przykład Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności i Urząd do Spraw Żywności i Leków w Stanach Zjednoczonych. A dzienny bezpieczny poziom jego spożycia został ustalony na 75 mg na kilogram masy ciała na dzień. Istnieją jednak pewne kontrowersje dotyczące jego wpływu na zdrowie. Niektóre badania wskazują na możliwe skutki uboczne, zwłaszcza dla osób wrażliwych.
W tym takich chorujących na choroby zapalne jelit. W badaniach in vitro i na zwierzętach sugerowano, że karagen może powodować stany zapalne i inne problemy zdrowotne. Szczególnym echem odbiła się nowa, opublikowana w listopadzie 2024 roku praca autorstwa niemieckich naukowców. Badani mężczyźni z BMI poniżej 30 zostali podzieleni na dwie grupy i otrzymywali 250 mg karagenu lub placebo codziennie przez 2 tygodnie. I choć badanie było małe, bo obejmowało tylko 20 osób, to jego wyniki są zdecydowanie warte uwagi. Okazało się bowiem, że u mężczyzn z nadwagą spożycie karagenu było związane z pogorszeniem wrażliwości na insulinę, zarówno tej ogólnoustrojowej, jak i tej wątrobowej. Jak mówią autorzy badania, ich praca zdaje się w pewnym stopniu potwierdzać wyniki wcześniejszych badań przeprowadzonych wśród zwierząt, a karagen wydaje się szkodzić głównie osobom z nadmierną masą ciała. W tym miejscu warto również wspomnieć, że w innej pracy, również z 2024 roku, karagen powodował zmniejszenie wydzielania hormonu odpowiedzialnego za regulację sytości i gospodarki węglowodanowej. Choć trzeba podkreślić, że to badanie było prowadzone in vitro. Podsumowując, nie należy wpadać w panikę, zwłaszcza że karagen stosowany jest w dość niewielu produktach dostępnych na polskim rynku. Jednak warto uważać z nadmiarem takich produktów w diecie, szczególnie wśród osób z nadwagą i otyłością. A karagen jest w większości takich puddingów proteinowych. A co ze słodzikami? Karagen i acesulfam K mogą wykazywać szkodliwe działanie. Brak uwagi o tym. Aspartam to słodzik rakotwórczy. Pozdrawiam. Podkreślę to już nie wiem który raz. Słodziki nie są szkodliwe, jeżeli są spożywane w odpowiednich ilościach. Dla większości słodzików na podstawie badań ustalone zostały dopuszczalne poziomy dziennego spożycia. To wartość szacunkowa odpowiadająca ilości substancji zawartej w żywności lub w wodzie pitnej, która może zostać codziennie spożywana w trakcie całego dnia, nie stanowiąc znacznego zagrożenia dla zdrowia ludzi. Na przykładzie aspartamu ADI dla tego słodzika wynosi 40 mg na kilogram masy ciała. Czyli więc ja, żeby przekroczyć ten limit, musiałabym w ciągu dnia wypić prawie 4 litry coli zero. Słodziki mogą być naprawdę dobrym zamiennikiem cukru, który w dużych ilościach ma potwierdzony bardzo szkodliwy wpływ na zdrowie. Ale przy takich produktach typu protein, fit czy zero cukru, takie słodziki są często wykorzystywane i coraz łatwiej przekroczyć ten bezpieczny dzienny limit. Albo mieć po takich produktach jakieś nieprzyjemne dolegliwości ze strony układu pokarmowego. Więc o ile słodziki są bezpieczne, to w skrajnych sytuacjach może być ciężko ocenić, ile to będzie za dużo. Bo zwróćcie też uwagę, że producenci nie podają dokładnej zawartości słodzików w produktach. Może warto, żeby zaczęli? Okej, to przejdźmy do kolejnych minusów produktów proteinowych. Ten jest trochę mniej naukowy, ale moim zdaniem bardzo ważny, bo produkty proteinowe są po prostu drogie.
Natomiast ta cena nie zawsze rośnie adekwatnie do ilości białka w produkcie. Zwykły serek wiejski kosztuje 2,66 za 200 gramów i ma 22 gramy białka w opakowaniu. A ten proteinowy już 3,85 i ma 30 gramów białka, czyli za 8 gramów białka dopłacamy złoty 19. Czy warto? Taki koktajl białkowy kosztuje 7,15 i dostarcza 25 gramów białka w opakowaniu. Natomiast zwykły skrpitny, bez napisu protein, kosztuje tylko 4,99 i ma niewiele mniej, bo 21,5 gramów białka. Czyli za około 3,5 gramów białka dopłacamy ponad 2 zł. Czy warto? Na to musicie odpowiedzieć sobie sami, bo jak widzicie, produkty proteinowe mają więcej białka, ale są też droższe, więc może po prostu lepiej wiedzieć, w jakich produktach tego białka szukać. No dobra, to przejdźmy teraz dla odmiany do zalet takich produktów. Czy takie w ogóle są? Owszem. Po pierwsze i chyba najbardziej oczywiste, dostarczają więcej białka na 100 gramów produktu niż ich klasyczne odpowiedniki, co może być przydatne dla niektórych osób, takich jak na przykład sportowcy o większym zapotrzebowaniu na białko, albo osoby, które po prostu mają problem, żeby tą odpowiednią ilość białka w diecie dostarczyć. I tutaj przechodzimy do zalety numer 2, czyli są łatwym źródłem białka. Są od razu gotowe do spożycia i dostępne praktycznie w każdym sklepie. Do tego od razu wiesz, ile białka dostarczasz, bo nie oszukujmy się, te ilości są zwykle bardzo dobrze widoczne na opakowaniu. Po trzecie, często są po prostu smaczne i dla osób na diecie redukcyjnej mogą stanowić fajny zamiennik klasycznych słodyczy, które dostarczają pustych kalorii. Chociaż oczywiście na takie zwykłe słodycze też jest miejsce w diecie. Co też warto podkreślić, pierwotnie produkty proteinowe miały służyć przede wszystkim sportowcom. Zawarte w nich białka wspomagają regenerację i rozwój tkanki mięśniowej. Wydaje się również, że ich spożycie może poprawiać adaptację fizjologiczną po treningu. Są łatwe w transporcie i smaczne. Dzięki temu na spokojnie można je zabrać ze sobą na trening. W dzisiejszych czasach mogą one także posłużyć jako alternatywna przekąska idealna w podróży lub na przerwie w pracy. Dzięki wysokiej zawartości białka zaspokajają apetyt i są zwykle zdrowszą alternatywą dla klasycznych słodyczy. Ale nie można zapominać, że w zdrowej diecie najlepiej sięgać po te nieprzetworzone, domowe posiłki. A co z odżywką białkową? Na ten temat nagrałam już jeden film, więc serdecznie polecam do niego wrócić. A dzisiaj chciałam tylko odpowiedzieć na pytanie, czym różni się odżywka białkowa od produktów proteinowych. Odżywka białkowa to skoncentrowany suplement w proszku zawierający wysoką ilość białka, od 70 do 95%. Można go wymieszać z wodą lub mlekiem, żeby powstał koktajl białkowy, albo dodawać do różnych posiłków. Natomiast produkty proteinowe to już gotowe produkty wzbogacone właśnie w to białko, które zawierają również inne składniki odżywcze, takie jak węglowodany, tłuszcze czy błonnik i różne dodatki. Co jest lepsze?
Odżywka białkowa i produkty proteinowe mogą stanowić proste uzupełnienie białka w diecie. Nie są konieczne w Twojej diecie, ale jeżeli już po nie sięgasz, to wybierz to, co najlepiej pasuje do Twoich celów i stylu życia. Odżywka białkowa dobrze się sprawdzi, jeżeli zależy Ci na szybkim uzupełnieniu białka i kontroli makroskładników. Natomiast produkty proteinowe, jeżeli szukasz szybkich i wygodnych przekąsek, na przykład podczas pracy albo podróży. Dobra, to skoro już wiemy, jakie są plusy i minusy takich produktów, to teraz wróćmy do podstawowego pytania. Po co ludzie w ogóle sobie to robią i jedzą tyle białka? Jako dietetyk często spotykam się z tym, że ludzie myślą, że muszą jeść dużo białka, bo przecież pomaga budować mięśnie i zapewnia sytość. Więc można powiedzieć, że białko pomaga schudnąć. Czyli jeżeli ktoś chce schudnąć, to musi chodzić na siłownię i jeść produkty białkowe. No nie do końca. Owszem, białko jest bardzo ważne w diecie. Jest niezbędnym elementem zdrowego żywienia, a dobre źródła białka w diecie są niezwykle istotne nie tylko w przypadku osób aktywnych fizycznie. Białko jest niezbędne do tworzenia nowych włókien mięśniowych, ale to nie jedyna jego funkcja w organizmie. Białko pełni funkcje transportujące, np. dla żelaza i tlenu. Enzymy, które są cząsteczkami w większości białkowymi, katalizują przebieg reakcji biochemicznych w komórkach. Hormony, które są białkami, regulują wiele procesów w organizmie. Białka odpowiadają też za utrzymanie naczyniowego ciśnienia osmotycznego, czyli zapobiegają obrzękom. Ale ile go jeść, skoro jest takie ważne? Ilość białka w diecie osób trenujących sporty siłowe powinna wynosić 1,4 do 2 gramów na kilogram masy ciała. W przypadku sportowca ważącego 100 kg będzie to oznaczało około 140-200 gramów białka dziennie. A na realizację takiego zapotrzebowania mogą składać się jadłospis i odżywka oraz produkty białkowe. Białka należy włączyć do diety co 3-4 godziny, a ich jednorazowa porcja powinna wynosić 20-30 gramów lub więcej, jeżeli jest taka potrzeba. Więc białko jest ważne, musimy jeść go odpowiednio dużo. To jasne. Ale czy istnieje różnica w białku pomiędzy odżywką, produktami high protein, a produktami, które po prostu naturalnie mają dużo białka? I co wybierać? W produktach białkowych i odżywce białkowej z pewnością nie znajdziesz żadnych magicznych substancji, które odmienią Twoją sylwetkę lub zdrowie. Nie ma tam innego czy lepszego białka niż to w standardowych produktach. Więc trzeba je traktować jak zwykły produkt spożywczy, takie jak jaja, mięso czy nasiona roślin strączkowych. No czekaj, czekaj, w sumie nie do końca, bo jest to przecież produkt wysoko przetworzony, a jak wiemy, to produkty nisko przetworzone powinny stanowić podstawę zdrowej diety. Dlatego jako dietetyk zachęcam do sięgania po tradycyjne źródła białka na co dzień i traktowanie tych produktów proteinowych jako dodatek do diety, po który sięgamy rekreacyjnie, czyli raz na jakiś czas.
Więc jakie źródła białka wybierać? Zdradzę Ci na koniec moje top 3. Po pierwsze mozzarella, szczególnie ta light, bo ma dużo białka i mniej tłuszczu. Wartości mogą się delikatnie różnić w zależności od danego producenta, ale mozzarella light ma około 20 g białka i 9 g tłuszczu. Można ją położyć na kanapki, dodać na omleta lub do makaronu. Po drugie chude mięso, takie jak pierś z kurczaka, która ma około 21 g białka w 100 gramach produktu. Do tego ma niewiele kalorii i można ją przygotowywać na milion sposobów. Po trzecie tofu, czyli roślinne źródło białka, ma 12 g białka i dużo żelaza. Dzięki neutralnemu smakowi dobrze przyjmuje przyprawy i jest wszechstronnie wykorzystywany w kuchni wegetariańskiej i wegańskiej.
W Respo odchudziliśmy Polaków o ponad pół miliona kilogramów. Tobie też pomożemy. Spersonalizowany jadłospis w aplikacji. Jesz tylko to, co lubisz. Stały kontakt z dyplomowanym dietetykiem. Wymarzona sylwetka na zawsze, bez efektu jojo.
Podsumowując, pamiętaj, że produkty białkowe nie powinny być podstawą diety. Napis proteinowe nie powoduje, że to lepsze wybory. Owszem, można po nie sięgać raz na jakiś czas, ale jeżeli szukasz dobrych źródeł białka, to lepiej sięgnij po ryby, chude mięso, naturalne przetwory mleczne czy strączki. Daj znać w komentarzu, czy i po jakie produkty białkowe sięgasz. Chętnie odpowiemy na Wasze pytania w komentarzach. I pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał po więcej merytorycznych treści.